Hejka! Tu Sandzia i mama!
Witam.
A dzisiaj cofniemy się trochę w czasie do starych YouTube'owych czasów i nagramy fasolki wszystkich smaków. Jesteś gotowa?
O, boję się.
<laughs> Jest to piąta edycja i mamy tutaj śmierdząca pluskwa versus pianka marshmallow, brudne pomyje versus urodzinowe ciastko, wymiociny versus brzoskwinia, zdechła ryba versus bananowo-truskawkowy tru, truskawkowy koktajl. Smacznego! I będziemy na zmianę kręcić, bo tutaj jest takie... Obie bierzemy ten sam smak, jemy na trzy cztery i po minie sprawdzamy, kto ma jakie. Dobra, otwieramy. Mhm, w ten sposób. Myślałam, że one będą w ogóle...
Luzem.
Yy, nie, że one będą już posegregowane.
Zobacz.
Ale je.
No to nie wąchaj.
Już na sam zapach jest nieźle.
O Jezu, o Jezu.
No to nie wąchaj tego.
Ale to, to tu ja, ja...
To zaleciało.
To leci.
Aha.
Jezu, to tak śmierdzi, że nie mogę. Co ja wymyśliłam w ogóle?
Pierwsza?
No.
No dawaj, zaczynamy.
Nie, ty pierwsza, nie, nie.
O, i ono jest takie białe, białe. A jest takie białe...
Aha.
Dobra, może posegregujmy to, bo tak będzie to wyglądało, to dzisiaj tego nie nagramy.
No.
To tyle, ile jest
Przerwa na segregację. Nie, dobra, to zakręcę jeszcze raz.
Tak.
O nie. Czekajcie. O nie.
wymiociny albo brzoskwinia.
O nie. No, brzoskwinia albo wymiociny.
To się tak jak się trafi, tak?
Tak, to jest losowe.
Aha. Że może być dobre.
Ale obie jecie.
No tak, obie.
O, i te same jemy. A.
To, a możemy wypluć, czy, czy nie?
Nie ma plucia.
No właśnie, bo dałam taką wersję, że nie plujemy, no ale teraz się
No.
Boż.
zestresowałam. Jakby oni wrzucają losowo, więc teoretycznie może być tak, że one wszystkie są niedobre.
No.
No.
No, cztery.
No niedobre.
No takie po imprezie smak.
<laughs> O! O Jezu. Mm. O Jezu.
Chłopcie się później całujemy.
No już.
Nie można tego połknąć, to tak się żuje.
Otwieram okno.
Nie, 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 bo ja się zżygam, Sandra, przestań.
Otworzę okno, co?
No.
No, no dobry pomysł. Ja zjadłam.
Mm. Mm. O Jezu.
Żadna z nas nie ma punkta. Bo, no bo dostajemy punkt jak, y,
Czyli co?
Traficie, dobra.
jak Bóg losus nas y, kocha i da nam dobre.
Dało się przeżyć.
Tak, no.
Zmienimy.
Będę bekać.
No właśnie.
Tak jak po sushi z Biedronki. Y, kręć, kręć, tylko nie rozwal nic.
Ja mam kręcić? Co?
Mm, psia karma albo czekoladowy pudding.
O.
<laughs> Psia karma, o!
To lubię. To lubię.
Uwaga, będzie czekoladowy pudding czy psia karma?
Mm. Ja mam chyba psią.
A ja mam psią.
Mhm.
Mhm.
Poznaję. <laughs>
Niedobre, ale do przeżycia.
No ale do przeżycia.
Dobra, kręcę.
Kręcimy. Co to?
Yy, to jest pieczona pianka marshmallow albo śmierdząca pluskwa.
No pluskwa śmierdząca to nawet nie wiem.
Ja nie wiem nawet, co to może, jak to ma smakować.
Ja też nie. <laughs>
Dobra, który to jest kolor w ogóle? To jest... Który to jest kolor?
Który?
Mówię ci.
A, to jest ten chyba, brązowym.
No tak.
Ja biorę tą y, jaśniejszą.
<laughs> A ja wezmę tą najciemniejszą.
A może będą się różnić. O, takie.
Nie, ja chciałam cię z tą stuknąć.
A! Trzy, cztery. Mmm, kwaśniawe trochę. Kwaskowe.
No, ej, ale to jest dobre.
To jest dobre. Dobra pluskwa.
Ale co jecie?
Ale to, ale to nie smakuje jak pianka.
Jak pomyślałam o tej pluskwie, to...
Bardziej smakuje pluskwą, ale jest dobre.
<laughs>
A skąd wiesz, jak smakuje pluskwa?
No właśnie, chciałam powiedzieć, bo to jest kojarzenie.
<laughs> No bo nie smakuje pianką.
Czyli widzowie, jak macie pluskwy, to możecie je zacząć dalać.
Kwaśne. Kwaśne trochę.
Trochę kwaśne.
Ten, musicie pójść na deratyzatorów i będziecie chodzili ludziom po domach i, pier...
I wyjadały.
i wyjadały ci jak takie małpki z jak zawsze. Będziecie tak z łóżek.
Ale popić trzeba, nie?
Ej, no to ja mam teraz rozkminę, czy ta pluskwa naprawdę tak smakuje, czy to był, była pianka?
Nie no, na piankę to... Ale w ogóle to będzie jakieś coś dobre, czy nie?
No ma być.
Mhm.
Zero punktów.
No właśnie.
Dawaj coś dobrego.
Mm, te białe.
Yy, nie, to wyszło.
No, no, te kolorowo białe.
Tutti frutti albo... To chyba skarpety.
Mhm.
Śmierdzące skarpety.
No nie, i one tak śmierdziały, jak się to otworzyło.
Skarpetami. O Jezu, jak mi z buzi śmierdzi.
O!
Po co wąchasz?
Ja to różowe.
Ja, ja chcę to kolorowe, ty weź niebieskie może, albo... Dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Puk. Na zdrowie. O nie!
Dobre! Dobre! Tylko dobre!
Moje niedobre.
Ale smaczne!
Mm. O Jezu.
A chciałaś to wziąć, ale ci ukradłam.
O Jezu. Jak najszybciej połknę. Jak, jak, te, jak te żygi prawie.
A moje dobre! Dobrze, że ci ukradłam.
Mm, bo ono było najładniejsze.
No, najładniejsze.
Mm, mm. To było najgorsze i ta, i te.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Co? Znowu pudding?
No.
Dobra, jemy.
Moje bardzo dobre.
Ja mam pudding, pudding.
Inne. No.
No.
Uuu, to super to było. Takie kakaowe, nie? Coś.
No, no, czekoladowy pudding.
No. <laughs>
<laughs> Kakaowe. Ciekawe.
Dobre.
Kto teraz kręci?
Yy, ja.
A, no dobra, dawaj coś nowego. Oj, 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 gluty.
O, o.
Gluty albo gruszka.
I, a ten jaśniutki wezmę.
Dobra, to weź tego jasnego.
Bo on jest całkiem inny, jedyny.
A ja wezmę takiego zielonego, co ma mało brązowego.
Pokaż różnicę. Mhm, mój ten jasny.
Mhm.
Który?
Ten jasny.
A, no tak, zobaczymy, co to.
Glut.
Glut.
Ja obstawiam, że Sandra będzie miała gluta.
Nie, no, a ja miała dobre. A jaki to ma być smak? Bo takie kwaskowe, dobre, dobre. Dobre, limonkowe. <laughs> Moje bardzo dobre, najlepszy.
Popi.
Bo te żygi były lepsze.
Najgorszy? Jaki smak?
Gluty.
Ale jaki smak?
<laughs> Słono, kwaśne.
Moje dobre, limonkowe takie moje.
A to ma być gruszka.
O, a no właśnie, no gruszka. O, może chcesz trochę ode mnie?
O, czego? Mówię twoje? Jeszcze mam przyklejone do zęba. Gluta.
Nie możesz odkleić? Wypłucz sobie.
Mhm. <laughs> Mam tam z tyłu takiego gluta. Szybko, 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 szybko. Kokos albo kwaśne mleko.
A, to już mi wybrałaś.
I tak, ja już ci wybrałam.
Nie wolno tak.
No, ja se sam.
No dobra, no to nie.
Ja biorę tego białego kokoska. Ja...
Ale one wszystkie są białe.
Nie, ten jest bardziej biały. <laughs> No, widzisz?
Co? Nie.
Taki mleczny. Kokos, ja chcę kokos. Nie, kwaśny. O. O Jezu.
O Jezu.
Ale jeszcze nie jest takie złe.
Nie, muszę to jak najszybko, najszybciej połknąć, ale nie mogę.
Przykleja się, nie?
No.
To jest specjalnie, żeby się przyklejało, żeby się działo dużo w buzi. Popij. Skiśniałe mleko.
Mhm.
No wiesz co? Gdzie ten kokos był? A kokos lubisz? <laughs> Na beka cały czas.
Zżygam się.
O, daj coś dobrego. Zielone znów?
O nie, no nie, nie, nie.
To są te gluty znów?
Ja nie przeżyję drugiego gluta.
Ja wezmę ten jasny. Śmierdzi.
Śmierdzi, ale on chyba wszystkie śmierdzą. Chyba już tak przyśmierdły sobą, ale czuję, że mi z buzi tak wali.
Daj buzi od razu tu.
Chupcie, ale ci chuchnę.
Nie, nawet nie próbuj.
<laughs> Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Bo ja ci huknę.
Nie chcę gluta.
No, to jest glu... O Jezu. Sandra, tamto to było pyszne.
No.
O kuwa.
No.
O Jezu.
No.
O Jezu!
No.
Ta słoność!
No.
Najgorsze, nie? Mm, jeszcze przykleja się.
W tym momencie, widzu, musisz zostawić łapkę w górę, wysłać ten filmik do znajomych, żeby zostawili łapkę w górę, zostaw koma, suba i wszystko, wszystko zostaw, bo właśnie opierdzieliłam dwa gluty obrzydliwe.
Żebyśmy dały radę. Oh.
To wszystko dla ciebie, widzu.
Coś strasznego to było. Najgorsze. Naprawdę te żygi lepsze.
Gdzie? No, te żygi lepsze.
Też mi się przykleiło coś.
No, te gluty takie są. Dobra, dajemy coś innego. Kto teraz?
No teraz ty.
A teraz ja, dobra.
No nie, może znów... Co jest?
No fioletowym.
Ojoj, ojoj. A nie, to ten birthday. Nie, a to niego nie było. Yy, brudne naczynia albo ciasto takie urodzinowe. W sensie, tort.
To może być dobre.
Dzisiaj tak bekać chcę.
Jedziemy. Pranie, mycie, gary.
O Jezu, jaką zmywarą. O Jezu, jakie...
No, jak pranie takie. Okropne, myślałam, że to nie będzie takie złe.
Taki płyn połączony z taką brudną wodą.
Mm, mm, z proszkiem.
O Jezu, jakie niedobre.
Okropne. Okropne, nie? To nawet się nie da opisać tego smaku.
Taki płyn do naczyń, ale z taką brudną wodą.
Płyn to był zajebisty.
Że to się tak żuje.
Klej.
Żuję. A.
No żuje.
Żuje.
A no.
Weź polej.
Nie beka już.
To jednak te żygi to są zajebiste.
Teraz chyba ty.
Nie. Ja wzięłam.
Cio, kto kręcił?
Ja.
Tak?
Tak mi się wydaje.
No, Sandra.
E, o nie, o nie,
Czarne.
O nie, przed chwilą chciałam.
nie. Żygi.
Znów te żygi?
No znów żygi. Albo
Ale, ale...
Smacznego.
brzoskwinka.
Brzoskwinko, brzoskwinko, gdzie jesteś? Ja wezmę sobie tą jasną. A jaką masz?
A ja wzięłam taką najciemniejszą.
A, a i zobacz, jest różnica. Nie, moja ta jasna, pamiętaj.
No tak, oddam ci ją.
No, widać.
No.
I tutaj będzie brzoskwinka, czuję to. Ja zjadłam, przepraszam. Nie mogłam się doczekać. <laughs>
<laughs> Co masz? O!
O, Sandra, jeszcze gorsze!
Gorsze!
A może tamto to była brzoskwinia?
Ale niedobre! O Jezu!
Sandra, nie wiem, czy dam radę. Co ja tu robię?
Ja się popłakałam.
Bo jak się wymiotuję, się płaczę.
Ja to ciągle mam w buzi, bo nie mogę połknąć.
Właśnie, ja też nie mogę, popijam i jeszcze to mam.
Oj, ta impreza gorsza zdecydowanie.
O nie.
O Jezu.
Teraz ty, jak wylosujesz gluta.
To koniec odcinka.
Nie, Sandra.
Żygi!
To samo? No teraz już się zżygamy na pewno. Po kolei? Nie chcę, ja nie.
A może brzoskwinia będzie?
To ja wezmę tą ciemną teraz.
Ale to nic mi nie dało.
Dało.
Jedna brzoskwinia no chyba musi być, tak?
Ja biorę tą ciemną, pokaż.
Zaraz wszystko zjemy. Co? Nie dajesz rady?
Śmierdzi? Śmierdzi?
Jakby się ktoś zżygał.
No to my.
No to teraz trzecia impreza. A brzoskwinka, proszę, brzoskwinka, proszę, brzoskwinka.
Ja się boję, Sandra. Ja nie wiem, czy mi wody starczy.
<coughs>
Nie wiem, czy ja dam radę. Sandra, aż nie mogę już.
Tak mentalnie już mi ciężko. Ja myślałam, że, że to nie będzie <coughs> takie złe po tych pierwszych wymiocinach. Ale te drugie rozwaliły system.
Ona... Nie! O Jezu!
Też na początku myślałam, że brzoskwinia i byłam taka o, ale no nie.
Myślałam, że był taki smak fajny. Chyba lepsza jak tam.
Lepsze niż, niż drugie.
Mhm.
Mhm.
Tak jak coś jak pierwsza.
A może to jest brzoskwinia?
Nie.
Nie.
A może to jest brzoskwinia, jak nie żygacie?
No jest lepsza, ale to brzoskwinia to by była pyszna.
No nie właśnie, nie wiadomo. No właśnie.
Mm, ale te drugie to była tragedia.
A ta drugie to...
No właśnie, mi się... No właśnie.
No.
Trzecia impreza? Spoko.
Udana.
No nie, no...
Glut? A może to on tak stoi krzywo?
Nie, poczekaj, jajo teraz! Nie było jajka.
No.
Nie.
Popcorn albo jajko. Nie.
Ale to normalne jajko?
Nie, jest
Czy jakieś stare?
Yy, nie.
jakieś stare.
Stare jajo. Zaraz ci powiem jakie.
Bardzo stare.
Zepsute.
Aha.
Boże, jak to kiedyś ja wąchałam, jak było zepsute, jak otworzyłam, to <clears throat> nie chciałabym, żeby tak to smakowało. Jak...
Ja wezmę takie też, co ma mało.
Weź te, co żółte ma bardziej.
No bo co?
<laughs> To to żółte.
Że miała jajo? Popcorn!
Mmm, mm, dobre.
Mhm. Do popcorn, no.
Mmm, jak w kinie.
Mm.
<laughs> Maślany taki.
To może, no, chciałam powiedzieć karmelowa, ale gdzie to karmelowa?
<laughs> Maślany, no, ale chciałam powiedzieć karmelowy.
No to, to chyba najpyszniejsze.
Mm, nie, tutti frutti było pyszne, ale ty nie poczułaś.
No właśnie. A ja co to ja miałam? Ty miałaś...
Skarpety.
Skarpety!
A, to o, je, nie, to tragedia.
A w ogóle czego jeszcze nie testowałyśmy?
Tego czarnego.
Czarnego.
I chyba tego.
I rybska!
A która rybsko?
Rybsko podobno jest najgorsza ze wszystkich.
To może teraz już bez losowania, bo i tak już jest.
Bo nie, może my nie trafimy, a tak to chociaż
No, no.
Dobra, dobra, to bierzemy rybsko na sam koniec.
spróbujemy.
I czarne. To czarne najpierw weźcie.
No.
Ale to jakby i tak będzie niedobre, bo w, z drugiej strony to jest lukrecja. A nie wiem, czy ktokolwiek lubi
Jak smakuje?
Niektórzy lubią.
lukrecję?
Ja właśnie chyba nawet nie próbowałam.
A ty byś mogła lubić, bo ty masz dziwne smaki, jakieś lubisz chałwę i
I y, ten...
Też lubię chałwę.
yy, te...
Marcepan lubisz.
Y, o, marcepan.
O, marcepan.
A tak to co?
No, albo skunks.
A, skunks.
Skunks.
Oj. Dobra, jak najszybciej.
Ja, ja mam lukrecję.
O Jezu, jaka to taka... Ja też mam na pewno lukrecję, tylko takie anyszkowe.
Uff. Tak, tak, to jest lukrecja.
To jest takie anyszkowe dla mnie.
Obrzydliwe.
Mm, do przeżycia.
Obrzydliwe.
Podług tych grzybów.
No.
Ale jak ktoś nie lubi tego smaku, to...
Tak, ja nie lubię.
Dobre.
No, mówiłam, że ty jesteś tym typem człowieka, co lubi jakieś dziwne rzeczy. Moi drodzy, jedziemy z rybskiem. Zazwyczaj ludzie mówią, że to jest najgorszy smak ze wszystkich. To jest zdechła ryba.
Albo.
Albo, albo...
Albo smoothie bananowo-truskawkowe.
O, mm, ja bym chciała takie smoothie.
Też bym chciała takie smoothie.
Jak będziesz miała lepsze, to ci wyjmę z buzi.
To co?
No na pewno nie mam truskawkowej. O Jezu, Sandra. O no, no.
Wjechało! No!
Oj. Mm, obrzydliwa rybsko śmierdzące.
Jezu! Ale ono potrzebowało czasu.
Ale jedno, no na początku ja nie czułam co mam.
Bo tak... No, ja też!
A ty i tak ładnie. O nie.
Jeszcze się przykleiło.
Um.
O Jezu, jaka ryba!
O Boże. Nawet nie mogę połknąć.
Mm. Jezu, jak...
Jeszcze czuć.
No! No, nie, to jest takie, że nie, popijesz wodą i nadal czujesz tą rybę.
Ale to nie można nawet połknąć, żeby się przyklei.
To mi się przykleiło wszędzie.
Mm.
Mm. A chłopcio chce spróbować jednej na wizji?
Nie.
No weź jedną spróbuj dla nas.
No we.
Zobaczymy, jakie będziesz miał porównanie.
Dobra, dla widzów.
Możesz sobie wybrać.
Dla widza, możesz wybrać. A może chcesz na ślepo?
No.
Dobra, widzowie, to ja robię na ślepo.
Na ślepo, na ślepo. I zobaczymy, co masz.
A no, możesz nie patrzeć.
A kurwa.
To
Dobra, to jeszcze
To jeszcze raz.
jeszcze raz.
raz. Dobra, widzowie, a mnie widać mnie tu?
Ciekawe, czy zgadnie. Tak.
E, tak, jesteś.
Ciekawe, czy zgadnie.
Nie, dobra, na pewno.
A co obstawiasz?
E, wydaje mi się, że tu...
A.
Nie, nie ma!
<laughs> Jest!
Jest! Jest do końca.
Nie!
Ale co to jest?
Skary.
No.
O,
Skarpety?
Aha.
no. O.
Ale wylosował najgorsze.
O.
Jedne z gorszych, bo ta ryba była okropna, Sandra i glut, nie?
Ja. O. O. O, i...
On by nie dał rady chyba z nami.
No, on by nie wytrzymał tego odcinka.
Mhm.
No, pozujemy.